Poruszymy tą kwestię tutaj, Robert, ty jesteś oponentem Jacka Murańskiego, tak więc również myślę, że może mamy tutaj jakąś korelację.
O, to teraz.
Mhm.
A mianowicie na pewno jesteście ciekawi stanowiska federacji odnośnie ostatniego wydarzenia, które miało miejsce na konferencji. Mianowicie chodzi mi tutaj o ten oświadczenie Sylwka Wardęgi, gdzie dał nam wybór właśnie, czy to Sylwester, czy Jacek Murański ma zostać w Fejmie, tak? <clears throat> Sylwek to jest mój dobry kolega, jest on też, no swoją drogą pomiędzy federacją a Sylwestrem nie ma żadnej złej krwi. Jakby ktoś w ogóle się doszukiwał jakichś takich rzeczy, że nie wiem, że Sylwek odchodzi teraz z Fejmu czy coś. Sylwestrowi skończył się kontrakt, rzeczywiście, skończył się kontrakt, my gadaliśmy po konferencji, nie ma y, y, z Sylwestrem, swoją drogą dograliśmy też jedną osobę właśnie z jego teamu, można powiedzieć, gdzie dbał jakby o negocjacje tej, tej osoby. Nie będę jeszcze likował, kto to jest, ale, ale ktoś od Sylwka. No i co ja chcę tutaj powiedzieć? Generalnie nie ma sensu teraz wchodzenie w rozkminy na poziomie definicji, ale można nazwać rzecz po imieniu tak, że no Sylwek postawił w jakimś stopniu nam ultimatum.
Nie, Kasix.
W sensie to jest y, takie publiczne, jasne żądanie, że Jacek ma zostać usunięty z Fejmu. Szkoda mi, że to zostało tak jakby przeprowadzone, że to nie było, że to nie było przeprowadzone gdzieś tam w kuluarach, w biurze, albo tak na przykład jak przy okazji negocjacji z tą kobietą, y, która... O kurwa, wy, wysprzęgliłem się. Wysprzęgliłem się.
Hmm.
<laughs>
Dobra, a ja wiem z którą.
Nie, Kasia.
No wiem, wiem, no dobra.
No, na razie nie będziemy mówić.
<laughs> Bo już powiedzieliśmy. <laughs>
Tak, w, w, każdej, w, w każdym razie
Ale Kasia się nie będzie biła. O to mi chodzi. Kasia się bić nie będzie. No to zobaczycie. Ja wiem, co będzie robić. Ale nie będzie się biła.
nie ma naszej zgody na taką formę negocjacji. Świat freak fightów jest pełen aferek i dymów i konfliktów pomiędzy jego bohaterami yy, jest dużo, ale jeżeli raz ugniemy się po prostu takim negocjacjom twardym, publicznym, jak na przykład Sylwek tutaj yy, uderzył z tym oświadczeniem, no to będzie problem później, bo potem taki Marcin Wrzosek może powiedzieć, ty, ale jak Wardędze daliście i usunęliście Jacę, no to usuńcie Huberta Mściwujewskiego, bo on się pojebał z tym Conorem McGregorem i ja w sumie nie chcę walczyć, dopóki, dopóki go nie będzie, albo nie chcę z wami współpracować. O to tutaj chodzi. Oczywiście ten statement to nie jest coś takiego, że my się odcinamy czy coś, bo to nie, nie o to w tym chodzi. My będziemy prowadzić rozmowy z Sylwestrem, dojdzie oczywiście do negocjacji, tak jak żeśmy mówili, tylko po gali Fame szesnaście, no bo w tym momencie mamy bardzo dużo rzeczy na głowie, no i musimy sobie z tym poradzić. Tak jak, tak jak mimo wszystko mówiłem, między Federacją Fame a Sylwestrem wszystko jest git, jest dobra krew, jest pole biznesowe do negocjacji, ale w kulturalnym po prostu gdzieś tam e, kuluarowym klimacie będziemy sobie rozmawiać, no bo to już są kwestie biznesowe, kwestie umowy, kwestie stawek i tak dalej. No i z Sylwkiem nie będziemy tego publicznie tutaj gadać. Ja, mam, ja tylko ubolewam, że to nie zostało rozwiązane prywatnie, musiało to zostać
Ale tylko, że problem jest taki, że w momencie, kiedy ktoś coś takiego mówi Fejmowi prywatnie, to oni mówią, no tak, zrobimy wszystko, żeby taka osoba... Poczekajcie, bo mnie kurwa na plemionach jakiś kondon atakuje. Yy. Dobra, jest tutaj zwiat tak zwany, robiony. Dobra, już kurwa ściągamy tutaj ten wojsko. Dobra, który dzisiaj jest? Drugi kurwa.
Kurwa, aż tak jest tu to chujnia? Aha. No ta wioska będzie stracona niestety. Ja nie wiem jakim cudem, ale to takie... Taki syf się wydarzył. Oj, daj spokój, stary. Dopiero za trzynaście godzin tu się coś wydarzy. No dobra, będziemy klinować, chuj w to. No.
wyciągnięte na światło dzienne, to też pomaga Sylwestrowi w negocjacji. Robert, w kuluarach też mówiłeś, że Sylwester rozegrał to po mistrzowsku.
No.
Aha, to co, to co mówiłem. E, no, tak, tak im powiesz, nie no stary, to i to mi się nie podoba. To oni mówią, no i co? Więc no. Ale on dymy robi, stary. Dymy robi. Bo to rzeczywiście jest takie duże zainteresowanie tą... Słuchajcie, pomoc. Kurwa, cztery godziny. Eee... Zobaczcie, jest takie zainteresowanie ogólnie galą, gdzie są ci murańscy, że na praktycznie wszystkich sektorach jest w chuj miejsc jeszcze do kupienia. <laughs> No. Cały sektor. Rzeczywiście są ten. Rzeczywiście bardzo są ważne te... E... A. Kurwa, ty, no rzeczywiście jest mega ten. <clears throat> Niesamowite, do momentu... Do momentu, do momentu, kiedy ten... Do momentu, kiedy... Yy, <clears throat> do momentu, kiedy w tej federacji oni będą myśleć, że to co czterech idiotów, który ma piętnaście lat, którzy mają piętnaście lat i niepełny wzwód na wykopie coś napiszą i tak życie wygląda, do momentu ta federacja będzie miała problem.
Ted The Boys dziewięćdziesiąt pięć przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Sergiuszku, jakiego mam donata wysłać za załatwienie randki z M R S Kuniej?
Stara, ty nie rozjebiesz? Jak ty jesteś takim żyleciakiem? Nie wiem jak to powiedzieć, ale Teddy Boys to są ci z Legii, nie? dziewięćdziesiąt procent sprzedane? <clears throat> No nie wiem, czy dziewięćdziesiąt procent sprzedane, bo... No takie są dostępne, nie? No. Więc no.
Nie no, o trzynastej zrobiłem live'a, bo sobie chciałem pograć. Ja też odpalę trochę ten. Więc no. Więc no. Nie kurwa, oni tam sprzedaż boostuje. Teraz jeszcze śmiesznie by było, jakby te wszystkie osoby... Znaczy inaczej, nigdy nie poszedł taki jawny bojkot z żadnej strony. Halo, nie kupujcie pay-per-view od, yy, yy, od Fame'u. Ciekawe, czy jakby takie coś poszło z, od czterech osób, jeszcze by linka zapodali, gdzie to można oglądać, to jakie straty by były, nie? Więc no. Że ty masz pełne, jak nawet dziecko za ciebie kolega robił. Placuszki, kurwa. Ja rozumiem, że masz problemy, kurwa, z głową. Najprawdopodobniej masz krzywe zęby, kurwa, i marzysz o aparacie ortodontycznym. Ale nie musisz tu, kurwa, przychodzić, kurwa, z tą rudą czupryną, kurwa, ciętą u pani Basi, kurwa, w, nie wiem, w Krasnym Stawie. Nie musisz tu, kurwa, przychodzić i, i frustracji swoich wylewać. No. No.
Znaczy, no, my z Mandziem troszkę lepiej znamy Sylwestra. E, I kto na YouTubie dłużej siedzi, to wie, że Sylwek, nawet jak ma długie
Yy. Słyszałeś, że na H H Damian Janikowski versus Don Diego Kubiszyn mi się podaje, że kolejny raz dają dobrą walkę sportową. Znaczy to też jest śmieszne, bo oni kurwa, bo, no może nie wszyscy, nie? <laughs> Ale najśmieszniejsze jest to, że, że współwłaściciel czy prezes, nie wiem, kto tam jest prezesem, siedzieli i tak krzyczeli na te, na, na te freak fighty, że to patologia, a teraz coraz więcej zawodników z K S W e, przychodzi, przychodzi waleczkę zrobić. Więc no. Więc gdyby nie te x osób, które oni wyzywali, to, te, to nie byłoby budżetu, żeby sobie e, sportową waleczkę zrobić. Więc no. Ja uważam, że muszą mi płacić dobre pieniądze względem tych federacji sportowych, żeby ktoś przyszedł. A jeśli im płacą większe pieniądze niż gdzie indziej, gdzieś, gdzie im płacą tyle, ile generują, to znaczy, że te walki są przepłacane, ale one nie są przepłacane na zasadzie, że oni wyrzucają, nie wiem, do śmieci dwieście tysięcy, pół miliona, nie wiem, pięćdziesiąt milionów złotych. To to jest właśnie takie, żeby... To są takie pieniądze, które wrzucasz za reputację, nie? Bo on w chuj boostuje reputację i dojście do niektórych kręgów, jak nie wiem, jak na przykład Artur Szpilka u ciebie walczy, yy, czy Janikowski u ciebie walczy, nie? To są, to są wybitni sportowcy, wiesz, medalista olimpijski, to, to wiesz, to, to nie są małe rzeczy. Więc jak ktoś taki przychodzi do, do High League'a, to od razu w innych kręgach i też inaczej się na to patrzy. To jest taki kupowanie, yy, <laughs> to jest kupowanie P R-u w sumie. Na tym to polega, nie? A przy okazji sobie taki Damian yy, stoczy walkę z, z Kubiszynem. I teraz tak, nie? Mamy tu zapaśnika, medalistę.
Z drugiej strony, z drugiej strony wydaje mi się, że jak on wchodził do K S W, to troszkę więcej yy, ludzie myśleli, że będzie kimś więcej niż jest. Jest zajebistym zawodnikiem, ale wiesz, pewnie myśleli, że nie wiem, dziesięć zero, coś tam, nie? Jak Kołecki na przykład fajną karierę zrobił, a tu chyba on ma siedem pięć, więc parę razy się potknął. Ja byłem na tej gali w Ostrowie, gdzie, gdzie bił się z tym chłopem, co go Bronder poddał. Czy on się poddał, czy Bronder go poddał, no już tu trzeba... E, to już ile ludzi, tyle opinii. W chuj kibiców było, dużo ludzi mu tam, dużo ludzi go tam dopingowało, więc na pewno, na pewno jakimś tam mniejszym bądź większym ticket sellerem będzie. Yy... Kurwa, no, no fajne, no zobaczę tą walkę, nie? No. Pogodzisz się z Jackiem i chuj. Tak, po, znaczy inaczej, pogodzić z Jackiem się nie pogodzę, ale mogę mu wycofać proces, jak ten, jak wpłaci trzysta tysięcy na cele charytatywne. To nie będzie jeździł w tej i we w te, kurwa, się tłumaczyć.
okres, że jest ci, trochę cicho i grzeczny, to jest dalej Sylwek. I tam miał zarzucane ostatnio yy, przez Filipka, że trochę w nim ogień zgasł, no to kurwa, to się znowu podpalił drugi raz.
Mhm.
I ogólnie myślę, że tak, że po pierwsze to było ultimatum, nie ma co tam obchodzić tego dookoła, tak? Po drugie myślę, że mm, mogło to być w takim dziwnym momencie, kiedy rzeczywiście ten Jac- Jackowi się kończy
Chciałem być groś przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. No to ile pani Miodek jest wspaniała. Proszę o wykonanie telefonu do pani Ewy z twojej strony.
Stary, nie stać się, bo to... Bo to z dwa koła by kosztowało, wiesz? Żebym ja zadzwonił. Kurwa, dwudziesta druga trzydzieści, już jest cisza nocna. Ciężko.
kontrakt, ma walkę ze mną, jeżeli mi się uda go pokonać, to faktycznie mógłby zniknąć z tych freak fightów, tylko teraz
Pan przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Wuja widziałeś Zemata, ten raper gra w klubie piłkarskim, może teraz twój czas.
Pewnie tak. Zapierdolę sobie jeden sprint, kurwa. <laughs> Przy linii bocznej. <clears throat> Zasygnalizuję zmianę trenerowi i tyle. I dojdę do siebie do trzydziestej minuty.
Bastek przesyła dziesięć złotych. Widziałeś wywiad z bratem Jacka Murańskiego na kanale Antyfakty?
No dobrze, że teraz te defibrylatory są coraz bardziej powszechne, kurwa, na, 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 na boiskach piłkarskich, to może bym nie odratował.